Siema moi drodzy, dzisiaj znowu gramy w nasze ulubione maszyny hazardowe. Mam dzisiaj Stunning Hot, bardzo dobry automat dla takiej spokojnej, wolnej gry. A mamy dzisiaj siedem tysięcy dwieście złotych, stawka będzie siedemdziesiąt pięć złotych, no i zaczynamy. Oglądajcie do końca, moi drodzy, w tym filmiku powiem, jak dostać ode mnie dwieście pięćdziesiąt złotych. Już długo nie dotykałem Stunning Hota, mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. On wygląda dzisiaj trochę inaczej, ale to jest ten sam Stunning Hot. Mi podoba jego nowy styl. <clears throat> Dobra, trzysta mamy. Spróbujemy podwóić, spróbujemy. Zabieram. czterysta pięćdziesiąt. Czarny. Ale musiałem spróbować. No proszę cię, no Stunning Hot, no. Coś musi iść dzisiaj. siedemset pięćdziesiąt złotych mamy. O, siódemki. Półtora tysiąca zabieramy. I jesteśmy trochę w plusie. sześćset zabieramy. Może być trochę później spróbujemy większą stawkę, nie wiem. Zobaczymy. O, tyle śliwek. Półtora tysiąca, super. No to możemy spróbować. Trzy razy czarne.
No i poszło. Słaba seria, nie wychodzi nic z tego automatu. <laughs> No dobra. Mamy naszego depozytu. Jeśli śpisz, no dawaj, czarny. O, czerwony, przepraszam. Czarny. Jest. dziewięćset. Zabieram. Jeszcze raz spróbujemy. Czerwony. Czarny. O, trzy tysiące mamy. Bardzo dobrze. Zabieram. Może być... Trzeba było spróbować podwójć to, ale no nie wiem. Sporo ryzyka moim zdaniem. sześćset zabieram. O, to możemy. Czarny. Jest. Zabieram. No i znowu poszła ta słaba seria. Ale nie wiem, mi podoba jak dziś idzie gra. I moi drodzy, wszystkie linki jak zwykle są w opisie lub pierwszym komentarzu. Zawsze możecie spróbować. Kasyno daje mnóstwo różnych bonusów, wszystko dla graczy. Dlatego rekomenduję. No i subskrybujcie kanał, stawcie lajki, piszcie dla mnie coś, wszystko czytam. O Jezu, tyle pomarańczy, półtora tysiąca mamy, super. Czerwone. O, siódemki, półtora tysiąca, zabieramy.
No dawaj jeszcze, Stunning Hot. Wiem, że możesz. No co to jest? O, mamy sześćset, zabieram. I znowu nie wychodzi nic. Ale coś musi być. Czuję, że coś z niego jeszcze wyjdzie. Ale oczywiście nie rekomenduję tak działać w ogóle. Jeżeli już, już jest jakaś wygrana, lepiej skończyć i nie ryzykować. sześćset. Zabrać, czyli spróbować podwójć. No dawaj, czarny. Jest. Zabieramy. Dobra, teraz powiem, jak dostać ode mnie dwieście pięćdziesiąt złotych. Dlatego, żeby mieć możliwość wygrania kasy, należy spełnić następujące warunki. Subskrypcja kanału, oczywiście trzeba sprawdzić, żeby cała lista tego, co subskrybujesz, była dostępna do sprawdzenia. Dalej łapka w górę. No i jeszcze trzeba zostawić komentarz, który ma nie mniej niż pięć słów oraz oczywiście ma sens jakiś. Próbujemy podwójć. Czarny. Dobra. Bezsensowe i negatywne wyrazy nie podejmują uczestnictwa. Losowania będą się odbywały co miesiąc pierwszego i piętnastego. W dniu losowania będę wybierał jakiś filmik i za pośrednictwem Pick a Winner będę wybierał zwycięzcę. Zostawienie komentarza przy każdym filmiku z określonego terminu znacznie zwiększy wasze szanse na sukces. O Jezu, to mega wygrana jest. Prawie cztery tysiące. Super! Zabieram oczywiście. Dobra. Wyniki będą opublikowane na kanału w karcie społeczność. Wypłata będzie zrealizowana w U S D T T R C dwadzieścia. Zgodnie z aktualnym kursem, oczywiście dwieście pięćdziesiąt złotych. To będzie wasza kasa, absolutnie. Co zrobicie z nią, to wasza sprawa. Jeszcze raz w sumie like, subskrypcja, komentarz, pięć plus słów. Czekam na uczestników i zwycięzcę.
No, to już normalną kasę mamy. Jeszcze trochę chyba. Spróbujemy jeszcze trochę. No i skończymy na dzisiaj. Czarny. Jest. Zabieram. Może być coś z tego wyjdzie jeszcze. Czarny. Mi podoba, jak on gra dzisiaj. Naprawdę. Normalnie leci dziś. trzysta mamy. Czarny. Jest. Zabieram. No proszę. No, mamy. Mamy słabą serię. To normalnie. Dlatego rekomenduję skończyć w pewnym momencie, kiedy już jest trochę kasy, lepiej skończyć. Ale ja tu nie wiem, no chcę. <laughs> Chcę pograć jeszcze, lubię grać. O, cztery gwiazdeczki zabieram. Proszę bardzo. Jeszcze mamy sześćset, zabieram. No i jeszcze, dawaj. No nie daję. Gwiazdeczki wydał. No dobra, czerwone. Pięć razy czarne, super. Dobra, pięćdziesiątka na koniec. No dobra, skończymy.
Wygraliśmy sporo kasy dzisiaj. No, normalnie, normalnie. To był Stunning Hot, bardzo dobry taki automat, klasyczny dla spokojnej gry, który ma takie wszystkie owoce, siódemki, no superowy. Dobra, dostaliśmy trochę, skończyłem w pewnym momencie. Miałem trochę więcej, ale no chciałem pograć jeszcze, no i wiem, że muszę skończyć już. Inaczej to wszystko pójdzie z powrotem do automatu. Dobra, moi drodzy, a wszystkie linki są w opisie lub pierwszym komentarzu. Pamiętajcie o konkursie, subskrybujcie kanał, no i wszystkiego najlepszego, moi drodzy, powodzenia i pa pa.